Łukasz Sobolewski, znany dziennikarz telewizyjny, postanowił rozpocząć nowy rozdział swojej kariery i podjął pracę w Polsat News. Jego przejście z T V P Info do konkurencyjnej stacji z pewnością wywołało niemałe zamieszanie w środowisku medialnym. Życie zawodowe Sobolewskiego od lat dwutysięcznych można określić jako dynamiczne i pełne wyzwań. W latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego związany był z T V P Info, gdzie zyskał renomę jako sprawozdawca i prezenter programów informacyjnych. Jak donosi portal Wirtualne Media, Sobolewski pojawi się w grafikach programowych Polsat News jako reporter odpowiedzialny za relacje na żywo. Ta decyzja spotkała się z mieszanymi reakcjami, nie tylko ze strony widzów, ale także wśród byłych i obecnych pracowników stacji. W szczególności dziennikarze z Polsat News wyrażają pewne wątpliwości co do tej zmiany, podkreślając, że przejście między stacjami medialnymi, które funkcjonują w różnych obozach politycznych, budzi kontrowersje. Warto przypomnieć, że Sobolewski rozpoczął swoją dziennikarską przygodę w T V P Info w maju dwa tysiące siedemnastego roku, gdzie prowadził szereg programów informacyjnych oraz publicystycznych. Pracował także w takich mediach jak Republika, T V R, T V Puls oraz w Radiu Eska, co pozwoliło mu zebrać bogate doświadczenie w branży. W grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku opuścił T V P Info, a swoją przygodę z Polsat News rozpoczął we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy to przeszedł szkolenie przygotowujące go do roli w nowej stacji. Dla niektórych pracowników Polsat News zatrudnienie Sobolewskiego w stacji może być sygnałem zmiany lub kontrowersji, zwłaszcza że dziennikarze z tej platformy w przeszłości krytykowali sytuację w T V P, szczególnie w kontekście kierownictwa z czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Jako przykład można podać wypowiedzi jednego z dziennikarzy Polsat News, który w rozmowie z wirtualnymi mediami wyraził zaniepokojenie tą decyzją, sugerując, że jest ona sprzeczna z wcześniejszymi deklaracjami kierownictwa stacji. Jednak nie wszyscy podzielają te obawy. Inny pracownik Polsat News zauważył, że każdy zasługuje na drugą szansę, niezależnie od wcześniejszych doświadczeń zawodowych. W tym roku portal Wirtualna Polska doniósł, że Polsat News niechętnie zatrudnia byłych pracowników T V P, gdyż stacja chce wyraźnie odciąć się od obozu rządzącego. Piotr Witwicki, szef pionu informacji i publicystyki w Polsacie, nie potwierdził jednak istnienia jakichkolwiek oficjalnych ustaleń dotyczących tej kwestii, pozostawiając przestrzeń na różne interpretacje sytuacji. Na koniec warto zauważyć, że zmiany personalne w mediach często wywołują emocje, a temat Sobolewskiego tylko potwierdza, jak skomplikowany jest krajobraz dziennikarski w Polsce. Każdy nowy dzień przynosi świeże informacje, a efekty takich ruchów jak ten Sobolewskiego mogą ujawnić się w najbliższej przyszłości. Czas pokaże, jak ta historia się rozwinie i jakie będą dalsze losy nie tylko nowego reportera Polsat News, ale także samej stacji w dynamicznie zmieniającym się świecie mediów.